Hej, witam na kanale. Dzisiaj taki miksik, trochę więcej zdrapek, ale tutaj po piątce mamy, bo niekiedy lepiej kupić z, po piątce z trzy cztery niż jedną za dwadzieścia, bo przynajmniej można coś, coś trafić. Większe prawdopodobieństwo, że się coś wygra. No i też można ładne sumy trafiać w tych maluszkach, bo to jest niepowiedziane. No i szukamy magicznej siódemki. Może w końcu kiedyś ją zobaczę, bo ciężko, ciężko ją znaleźć. Słońce, no nie ma. Truskawka, ananasik, awokado, winogrono i motyl. No niestety w tej zdrapce też siódemki nie zobaczę. Tu mamy ładnie kontrolne, różne. Także niestety trzeba szukać dalej. No to neonowe. Neonowe szukamy trzynastki. A mamy dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem, trzydzieści pięć, jedenaście i jest trzynastka, proszę, trzynastka, trzydzieści dziewięć, szesnaście, dwadzieścia cztery, dwa, trzydzieści jeden. I tu już nie ma. A pod trzynastką co? Magiczna piątka, no ale dobrze jest. W lotto to teraz zwroty się liczą. Się ze zwrotów trzeba cieszyć prawie jak z głównej albo z jakiejś większej wygranej. Także jest piąteczka. No i fajnie. No to może tą partię weźmiemy. Siódemeczka, proszę. Jaki ładny numerek. Czy będzie szczęśliwa? Szukamy party. No i proszę, na początek mamy party. Siódemka szczęśliwa. Także komputer w lotto raz daje szczęśliwe numerki, raz nie daje. To mówię, to jest loteria liczbowa. Komu się trafi, to się trafi. Komu się nie trafi, to się nie trafi. No i co? I dołożymy jeszcze coś. To tylko jedno party będziemy mieli. Saksofon, szminka, perła, Pierścionek, kości, tofi, wiśnia, kapelusz, kier, torba, jabłko. O, jest słynny fortepian. No i teraz, no to już trochę czasu minęło od tej zdrapki i widać, od wypuszczenia tej zdrapki widać, że lotto nie zmieniło tej tutaj literówki, także wychodzi na to, że oni na samym początku drukują chyba wszystko i później po prostu rozprowadzają. Dyszka, zwrocik, główna, a później rozprowadzają to, także chyba nie, do, nie dodrukowują, ale mogę się mylić, ale na tym przykładzie, chociaż może nie zwracają na to uwagi, myślą, no, nie obrażając, myślę, że naród jest, no nie chcę brzydko powiedzieć, ale i się nie domyślą, ale cały czas literówka jest, ale no widocznie albo na samym początku drukują cały nakład i później po prostu rozprowadzają. Bo tak to może by literówkę zmienili, ale to nie ma co się tam głowić. Fortepianie wygrywa. I szukamy kiwi i wiśnia. Wiśnia, kiwi, wiśnia, wiśnia, wiśnia. Tu jeszcze kiwi. No i kolejne dwa, winogrono i arbuz. Winogrono, winogrono, arbuz, arbuz, tylko jeden, szaleństwo. No dobra, no to kolejne banany i awokado, banany i awokado. Tu mamy awokado, tu są banany, tu jeszcze awokado, awokado i banany. Banany i tu mamy ładnie banany. No to kolejne. Ananas i melon. Melon, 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 ananas.
Ananas, ananas, melon, no i melon. Kolejny figa i pomarańcza. Pomarańcza, pomarańcz, to jeszcze winogrono. Tutaj melon, figa i pomarańcza. Pomarańcza, figa, pomarańcza i pomarańcza. I tu jeszcze figa. No i kolejny truskawka, jabłko, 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 jabłko. O, jest linia, proszę. Może coś dorzucimy jeszcze. Tu jest truskawka i tu jest jabłko. Kokos i brzoskwinia. Tutaj gruszka blokuje. No i dobra, zostaliśmy z jedną linią. Cytryny, borówki, gruszki i karamboli nie było. No to co tu mamy? piętnaście zyla. Proszę, jaka soczysta linia. Kontrolne W. Także tak jak mówiłam, niekiedy lepiej kupić cztery zdrapki po piątce niż jakąś większą za dwie dychy. I proszę, jest. Tutaj mamy piętnaście, tu mamy piąteczkę, aby te wiśniowe siedem uparte. Tu mamy wparty nawet dyszkę, a te wiśniowka to ja nie wiem. Uparta, nie chce się pokazać ta siódemka. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam.